Siemaneczko mordeczki, jestem Rolraq Games, a w dzisiejszym odcineczku jesteśmy na naszym świecie survival, ale no dziś będzie nieco inny odcinek, ponieważ będę go robił trzy dni. Pierwszy chyba survivala, który mi tyle zajmie. Trzy dni. A ta, jesteśmy na polu jajecznym. Tutaj Kiddy Buble sobie wczoraj zamówił takie jajo najmniejsze. Był wczoraj live'ik, także jeżeli was nie było, to żałujcie. Ale robię co soboty teraz, e, także będą co tydzień. Dobra. <clears throat> Dzisiaj będziemy sobie e, szli do Netheru. Bo chyba jeden z najrzadszych surowców, chociaż Netherite też jest w sumie najrzadsze rzeczy są w Netherze. No to yy, jeden z najrzadszych surowców, jakie są w ogóle w Minecraft, czyli główki szkieletów. <clears throat> A, e, pójdziemy sobie po te główki, bo już po prostu pomyślałem sobie, że będzie mega fajny pomysł mm, i już na zrobienie tej wieży, który ma jakby laser. E, no i zrobimy epic fighta e, z Witherem. Inne będę, pewnie zabiję jeszcze parę e, Witherów, ale to poza odcinkiem. E, Ale będę to już robił sposobem takim, nie wiem kogo to był sposób, zobaczyłem na YouTubie. Po prostu trzeba w bedrock <clears throat> wsadzić e, główkę Withera. Może z tego zrobię odcinek, jak będę coś takiego robił. Ale na pewno pierwsze zabicie Withera będzie na odcinku i będziemy gdzieś, nie wiem, na tym świecie survivalu lub w Netherze lub gdzie indziej, nie wiem. Tak czy siak, e, dzisiaj pójdziemy sobie po główki. E, odcinek najprawdopodobniej skończę w środę, dzisiaj jest poniedziałek. E, dziś sobie pójdę po główki. Najprawdopodobniej stracę tą zbrojkę, którą w tej chwili mam. Nie wiem, e, pewnie mi się zniszczy, ale chcę znaleźć trzy. E, no jeżeli się uda, to więcej. E, jak będzie, jak za szybko jest dropnę, bo w sumie mam mieczyk Looting trzy, no to <clears throat> trzy. Ej. Looting trzy, także em, nie powinno być jakiegoś takiego większego problemu. E, no, także mm, ja jeszcze na wstępie chciałbym was zaprosić do subskrybowania e, tego kanału. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to <clears throat> dajcie łapkę w górę, pięć łapek, może nie wiem, jak chcecie. E, no i w sumie i tak się pojawiają odcinki, to e, dobra. Może chodźmy już po te główki.
Hej, dobra, e, ja <laughs> jestem już e, znowu. To mi zajęło z pół godzinki, bo tutaj sobie właśnie zrozumiałem, że oświetlenie to nie zadziała za dobrze, bo no po prostu oni się nie będą respili. Zabiłem trzeciego chyba szkieletowego withera, albo czwartego. Ej. Może sobie pójdźmy do twierdzy gdzieś bardziej bezpiecznie. Zabiłem trzeciego lub czwartego szkieletowego withera z zaklęciem Looting trzy. Właśnie sobie T G oglądałem, sprawdzić, e, czy faktycznie to zadziała. E, I no już miałem zarobić farmę. E, gdy patrzę za e, szkielet. Idę go zabić, patrzę. Pierwsza witherowa e, <clears throat> no główka, no. Kurde, muszę sobie aż ją ubrać. No, kozak. E, no i pierwsza, dostaliśmy Spooky Scary Skeleton, w ogóle jest taka piosenka, którą mega lubię. E, zobaczmy sobie achievementy. Nether. No, dobra. Pierwsza już mamy znalezioną. Trzeba jeszcze dwie, po czym zabijemy Withera. No nie w najbliższych odcinkach, bo ja muszę sobie przygotować zbrojkę. No taką, taką super. Nie wiem, Netherite może znajdziemy przy okazji. I dopiero go zabijemy. Czyli trochę czasu minie. Ale dobrze, mamy już pierwszą Witherową główkę i pewnie ja sobie jeszcze będę tam, zrobię kiedyś farmę i będę y, też sobie zakładał i będę dla ozdoby niektóre y, dawał sobie główki. Ale teraz to te pierwsze będą na Withera. Ale dobra. To co? E, lecimy po następne. O, dobra, <laughs> jak widzicie, mamy to. Druga czaszka witherowego szkieleta. Tu było czterech typa i tak... Takie... No, nie wiem, jak to nazwać, po prostu... Gram już trzecią godzinę i dopiero druga czaszka. Dobra, ale mamy przynajmniej dwie już, czyli jeszcze jedna i to będzie na koniec dzisiaj. Dobra, ale mamy dwie. Tu jest jeszcze szkielet, może z niego coś wydropnie. Chodź mi tutaj, chodź.
No chodź. Nie. E, no trudno, ale mamy tą drugą czaszkę w końcu. Szukałem jej trzy godziny. Mam nadzieję, że z ostatnią będzie trochę łatwiej, ponieważ już wszystko oblukałem. Mm, z pięćdziesiąt razy przeszłem w tej i we w te. Chodzę po tym zamku i w ogóle w środek, wewnątrz, zewnątrz, wszędzie i nie mogę znaleźć sobie w ogóle widerowych szkieletów. Jest tak mało. W ogóle ich tutaj nie ma. Także no jest mega trudno, ale przynajmniej już mamy tą drugą czaszkę. Zdobyliśmy właśnie. Dobra. Jednak może nam ta zbrojka na coś wystarczy, ale mam nadzieję, że tam mamy... No trochę tych blazów zabiliśmy. Mam nadzieję, że na coś wystarczy. Zaraz będę musiał wracać, ponieważ brakuje mi jedzenia, także zaraz sobie wrócę do domku, ale za, nie, za dziesięć minut gdzieś tutaj będę i znowu będzie no chwilowy timelapse. Wy to będziecie mieli chwilę, ja nie wiem ile zależy, kiedy mi ta no czaszka kolejna wydropi, to już ostatnia na dzisiaj, także dobra. No to co? Widzimy się już za chwilę.
No siema ludziska, jest! Ostatnia główka, gram dzisiaj już. Dziś jest środa, dziś wrzucę ten odcinek.
Hello there.
Gram już, no pół godziny można powiedzieć, gram już pół godziny. Myślałem, <laughs> nie straciliśmy nawet zbrojki, ale za niedługo już się zużyję. Ale gram dosłownie, wczoraj grałem siedem godzin, znalazłem tylko dwie. Dzisiaj gram tylko pół godziny, nawet nie. To jest mój pierwszy szkielet na dzisiaj i od razu mi główkę wydropił. No to dobra. Mamy już skończoną naszą misję e, tego odcinka. Wróćmy już do domku po prostu, bo naprawdę skończyliśmy, Jezus. Ja to chyba ze sto razy tutaj wracałem się i przechodziłem i przychodziłem. Masakra, narobiłem się przy tej, przy tych czaszkach niesamowicie. Ale mam nadzieję, że było wa- będzie warto. Główka Withera, będzie epickie starcie. Ale naprawdę teraz szanuję to, bo to jest naprawdę masakrycznie długo się zbiera te główki ludzi, którzy naprawdę to zbierają. Eee, no ale to jest, Jezus, osiem, siedem i pół godziny mi to zajęło. Te główki siedem i pół godziny je zbierałem. To jeszcze z lootingiem trzy. Masakra. Mega rzadko mi, w ogóle mega rzadko znajdowałem e, Witherowe szkielety, a co dopiero główki. Główki. Jeszcze Wither, no nie. Znaczy Ghast. Zostaw ty mnie. Chodź tu. Ja chcę cię zabić. Nie? No, chodź tu, chodź tu. Leżysz, kurde. Mordo. Jeszcze mi łzę go wydropił. Dobra, trzecia czaszka. Już wam pokażę wszystkie. Jednak ten knockback się przydaje. Ła, dobra. Ja się mega cieszę, bo naprawdę tyle, co tutaj spędziłem czasu, to już po prostu miałem iść i zbierać e, ten, e, zrobić sobie nową zbrojkę, ale jeszcze pomyślałem, że jeszcze tak z parę witherowych szkieletów zniszczę. Dobra, ale mamy to, kurde. Trzecia czaszka. Jest. Nie spodziewałem się, że tak szybko dzisiaj to wydropię. Myślałem, że z godzinka tutaj dziesięć minut. Szukałem i od razu główka. Także ten, no, obowiązkowo subik i łapka w górę to już naprawdę obowiązkowo, bo ten odcinek trzy dni, siedem i pół godziny grania. Oh, szybko tutaj nie wrócę po te główki. Naprawdę.
siedem i pół godziny nagrywania, a wam wyjdzie, nie wiem, lekko ponad dziesięć, dziesięć minut. Lekko. No. Już w pierwszej części zmontowałem odcinka, a, a tutaj nie za bardzo. Jeszcze będę po-, po-, poprawiał. Dobra. <clears throat> Trzy czaszki. O, w mordę. Tyle, co mi to czasu zajęło. To jest naprawdę jakaś masakra. Mamy to. Trzy czaszki. Ja nie wierzę. Trzy czaszki witherowego szkieleta. Nie sądziłem naprawdę, że kiedykolwiek... To jest mój pierwszy survival, w którym naprawdę to zdobyłem, bo inne to tak grałem tak po prostu, żeby grać, a tutaj... Dobra, mam to. Mam dużo na eliksiry rzeczy przy okazji zdobytych, ale mamy to, dobra. W końcu mogę skończyć ten odcinek, bo już mi to nie dawało całą noc spokoju, że tego nie zdobyłem, ale zbrojka tak wytrzymała. No nie spodziewałem się, że mi zbrojka wytrzyma. Dobra. E, ja już się będę brał do montowania tego odcineczka. E, no. Także mam nadzieję, że łapka zostawiona. Dobijmy dzisiaj dziesięć łapek, bo naprawdę to jest, no, główki. Nie wiem, czy ja się tak podniecam, ale dla mnie to jest po prostu mega wydarzenie. Że dziesięć łapek i no będę zadowolony. Będę wiedział, że no wam się takie odcinki podobają. No i co? E, ja wam dziękuję już za oglądanie tego materiału. O, aż się czuję normalnie zmęczony. E, no i co? Widzimy się w Parkour Challenge'u. Do usłyszenia i cześć!